Właśnie w tym momencie widzicie, jak Dranhis, pseudonim Delma, wysadza mi na głowie łóżko, zbijając jeden z moich totemów. Ale dlaczego właściwie to robi? No właśnie to jest dobre pytanie, na które nie znałem wtedy odpowiedzi. Tym bardziej, że gdy cofniemy się w czasie o 2 dni, to nic nie wskazywało na taki obrót sytuacji podczas spotkania, gdy farmiliśmy tridenty na jednym z pobliskich jezior.
Jest, mamy, mamy!
Jest, jest, poleciał!
Dzień dobry.
Ojeja! Koledzy!
O, elo, hello.
O, co to jest?
Co wy tu robicie?
Farmimy tridenty.
Ej, ale kreatywny pomysł, nie wiedziałem, że tak się da.
No, wiesz, no, my jesteśmy ciekawostkowicze, co nie?
Chodzę.
My potrafimy takie rzeczy czasami.
No tak.
Ej, właśnie, powiedzcie mi, jak wy robicie tridenty, to wy normalnie je enchantowaliście w tym? Czy książką? Bo ja tego Riptide'a nie mogę złapać.
Ja w enchantingu
W enchantingu Riptide ci trafił się?
Ta.
Dobra, bo ja właśnie miałem pecha, 6 razy to robiłem i ciągle loyalty i mówię, kurde, no nie wiem, czy to się da w ogóle.
Trafiłem.
Jak widzieliście, Dranhis w tamtym momencie nie objawiał żadnych agresywnych zachowań wobec nas. Nawet dało się z nim normalnie porozmawiać, co utwierdziło mnie w przekonaniu, że raczej nie muszę się go obawiać i jesteśmy ze sobą git. Szybko jednak się to zmieniło, bo już na kolejnym live'ie. A swoją drogą ostatnimi czasy staramy się razem z chłopakami odpalać je w miarę regularnie, dlatego zapraszam was do zostawienia suba z dzwonem, aby nie przegapić kolejnego live'a. Otóż na początku pobiegłem wtedy na Explorę 6.6, aby wyenchantować sobie brakujące toolsy. Spotkałem tam całą ekipę Sagiego i już na samym początku, gdy tam podbiegłem, Dranhis zarzucił dziwnym tekstem.
Kapilot.
Świnka na obiad przyszła.
Kapilot, kapilot.
Dodatkowo z rozmowy wywnioskowałem, że Delma zbił totem Kapilotowi, ale nie brałem tego na poważnie i założyłem, że było to for fun. Rzuciłem Rudemu drugi totem i poszedłem expić, a reszta ekipy się rozeszła i właśnie wtedy wszystko się zaczęło.
Siema.
No elo, cześć, co tam?
Dravius, to jest taka sprawa.
Co tam?
Potrzebuję serc. Dasz mi jedno serce?
Nie no, jak to? Ja nie mam tylu serc, żeby tak rozdawać.
A ile masz? Ile masz?
Mam mniej niż 10.
No bo ja potrzebuję bardzo serc.
No wiesz, no każdy potrzebuje, ja też bym potrzebował. Chcesz może ty mi dać?
No właśnie, myślałem, że ty mi tutaj dasz. Tak po dobroci przyszedłem.
No widzisz, no. Początkowo myślałem, że to zwykłe przekomarzanki i normalny trash talk, ale jak doszło do rękoczynów, to już wiedziałem, że to nie przelewki. Ej, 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 ej! Za co, co się dzieje? Ty, wyluzuj, wychilluj!
Za co? Sorry, sorry Dravius, ja nie chciałem, naprawdę, ale to jest...
Wyluzuj, wyluzuj, ej, dogadajmy się, dogadajmy się, hej!
Potrzebuję serc.
Nie byłem przygotowany na pojedynek, nie miałem cobwebów, które w walce pod ziemią są niezbędne, co z automatu mnie dyskwalifikowało.
Tutaj robię egzekucję, ja biorę tylko serce i oddaję twoje.
Ale dlaczego? Z jakiej racji? Weź no, poczekaj no! Dzięki Bogu Kapilot wrócił do mnie na ekspiarkę, co dało mi nadzieję na to, że nie zginę.
Czemu Kapilot idzie?
Nie wiem. Kapilot!
Kapilot, ratuj!
Co się dzieje?
On mnie bije!
No nie biję cię przecież. No Dravius, no proszę cię.
Jestem, Dravius, jestem. Odejdź!
I muszę iść koksa na was, serio.
Dranhis, po co? Czemu? Czemu ty go bijesz?
Czemu ty nas bijesz?
Daj nam grać My jesteśmy pokojowi.
Czemu ty nas bijesz?
Czemu biję? Bo potrzebuję serc.
Ja też potrzebuję.
Krzysiu, po tobie się tego nie spodziewałem.
Ja to po tobie też się tego nie spodziewałem.
Czego? Ja nic nie zrobiłem, ty przyszedłeś!
O co ci chodzi?
Chcę serce! Oddaj serce, oddaj serce.
Idźmy w każdą swoją stronę. Nie oddam ci serca, mam ich za mało.
Krzysiu, daj se siana, Krzysiu, daj se siana.
Krzysiu!
Kiedy brakuje siana, zadzwoń do bociana. Wiecie, że walka dwóch na jednego to niehonorowe?
Ale wkleiłeś się w Draviusa!
Ale niehonorowe było to wklejenie się, jak ja sobie siedziałem i enchantowałem itemy.
Dranhis,
Gratorek, to nie twoja sprawa!
Wiemy, gdzie jest Sagi!
Co się dzieje?
Gdzie?
Dravius.
Weź tego Krzysia, kurde!
Gdzie jest Sagi? Lecimy!
Weź tego Krzysia, zostaw, jest w pokoju!
Czemu tego Dranhis!
Czemu Draviusa bijecie? Zostaw go!
Opamiętaj się!
Zostaw!
Nie ukrywam, ten pojedynek dostarczył mi sporo emocji, ale jestem pewny, że nowy sezon Fortnite dostarczy ich równie wiele, żeby nie powiedzieć, że nawet więcej. 30 listopada ruszył rozdział 7, a wraz z nim rozpoczyna się nowa era Fortnite'a. Premierowa aktualizacja wprowadza masę zmian i nowości, na które czekali gracze. Między innymi zupełnie nowa wyspa inspirowana popularnymi miejscówkami w USA, czy odświeżona pula łupów z wieloma nowymi, ale także kilkoma powracającymi broniami, które cieszyły się popularnością. Pełno nowych mechanik, jak chociażby nieregularny kształt burzy zależny od liczby graczy, czy turlanie się, korzystanie z lin lub wsiadanie do pojazdów po powaleniu. Swoją drogą, jeżeli chodzi o powalenie, to w tym sezonie dodano nowe urządzenie, które pozwala samodzielnie się podnieść. Będzie też nowy karnet bojowy i wiele innych nowości, które musicie odkryć sami, bo mógłbym tutaj wymieniać i wymieniać. Dodatkowo, jeżeli nie wiedzieliście, to Fortnite oferuje możliwość tworzenia własnych map w trybie kreatywnym, co odblokowuje furtkę na tworzenie przeróżnych alternatywnych trybów i doświadczeń, w które później może zagrać każdy z was. Możecie m.in. zagrać w kultowy tryb Steal a Brainrot lub pokonywać je, sadząc bojowe owoce w jednym z kolejnych trybów, jakim jest owoce versus Brainroty. Możecie też wcielić się w złoczyńcę i spróbować napaść na bank za każdym przejściem, jeszcze bardziej ulepszając swój ekwipunek. Lista takich trybów jest bardzo długa i gwarantuję, że dzięki temu gra wam się tak szybko nie znudzi i spędzicie w niej długie godziny wspólnej zabawy. Nowy rozdział to idealny moment, aby wejść i sprawdzić grę samemu, dlatego pobierajcie Fortnite'a totalnie za darmo z linku w opisie. Wiedziałem, że to nie koniec, a dopiero początek naszej potyczki. Niestety tego samego dnia w trakcie jak szukałem uli do miodu pitnego, Kapilot został wyzerowany przez Esa i babkę, co osłabiło nasze szeregi. Wow, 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 ej, ej, ej! Ej, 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 ej! Co się stało? Ej! Na spawnie zerować człowieka? To zrobił ci biedny papierosik. Ej, nie wiem, nie mam pojęcia, co ja mam teraz zrobić.
Znajdź Księgę Odrodzenia. No tak, no najlepiej to Księga Odrodzenia, tylko skąd ja wezmę Księgę Odrodzenia? Po tej akcji zrozumiałem, że muszę zawsze być gotowy na pojedynek. Z tego też powodu następnego dnia na live'ie zabrałem się za kopanie złota na refy i ścinanie kobłębów do walki. W tym czasie Klarfi i Polu zaczęli mi pisać, żebym wbił na spawna, bo jest tam bardzo ważna informacja, więc poszedłem i moim oczom ukazał się taki sam komunikat jak ostatnio przy odradzaniu halucynka, czyli crafting Księgi Odrodzenia. What the hell? Zaklęte złote jabłko, blok złota, książka. To nieśmiertelności. Kurde, mam 25 książek. Kurde, książek nie mam. Ej, miałbym chyba z bloki złota też. Ej, ej, co oni tam robią?
Dobra, chodź, Dravius, bo chcę ci coś w ogóle pokazać.
Mamy coś dla ciebie, no.
Chcę ci coś w ogóle pokazać.
Ja widziałem, że Księga Odrodzenia jest? Czy to, bo...
No właśnie, właśnie to chcieliśmy ci pokazać, no bo generalnie Kapilot nie żyje, czyli jakby twój, no sojusznik największy, nie?
No tak, no tak, no.
No i teoretycznie właśnie jest ta księga odrodzenia. I co, będziesz próbował ją zdobyć?
No właśnie, ja w ogóle jestem w szoku jestem, że w ogóle jest kolejna, jakby o co chodzi.
Ej, a może ta księga się pojawia, jak ktoś zostanie wyzerowany?
Witam. Ale został wczoraj Kapilot.
Ej, w sumie
No ale...
Aha, no to w sumie tak.
No właśnie, dlatego mówię, że się pojawiła, nie?
właśnie, może to ma sens, ej.
Ale patrzcie, nie da się jej skraftować nadal.
No właśnie widzę, że bo nie ma tego pomnika.
No właśnie, nie ma jej.
Nie mam chyba wszystkiego, bo nie mam książek, mam 25 książek przy sobie.
Nie giga.
To nie jest problem.
Nie?
Bloki, no wszystko inne mam. Wiedziałem, że muszę ją zrobić, aby przywrócić Kapilota na serwer, więc zabrałem itemy i jak tylko na czacie wyskoczył komunikat o legendarnym przedmiocie na spawnie, szybko tam poleciałem i uczyniłem moją powinność, przywracając Rudego na serwer.
O, wow.
Okej.
Widzowie, mamy to, mamy Księgę Odrodzenia.
Jest dopiero księga.
Udało się bezpiecznie to zrobić. Udało się zrobić to bezpiecznie, bez problemów. Chciałbym jeszcze zrobić pewną przemowę. Może i przygłupi, ale na zawsze w naszych sercach. Dokładnie te słowa przyszły.
Cześć.
Siema.
Gdzie jest Kapilot?
No nie ma go jeszcze.
A czemu?
No bo nie.
A masz księgę odrodzenia?
Nie, oddałem Blukerowi, żeby schował, bo ja jestem no-handem.
Czekaj, bo ja muszę lecieć.
Kurde, widzowie. O, musisz lecieć jednak? O, jak szkoda bardzo. Wpisujemy imię Kapilocik. 3, 2, 1. I uwaga! Uwaga! To się dzieje! Wraca mój rudy kolega!
A, dzień dobry, Draviusie.
Let's go. Słuchaj, masz tutaj, żeby w razie co.
Uuu, dzięki wielkie. Ej, Jezus Maria.
Masz też, nie wiem, 6 żelaza mam tylko, więc nie wiem, zrób sobie cokolwiek, żebyś miał.
Wiesz co? Chodź, chodź. Daj mi tylko jakieś zwykłe jedzonko, proszę. I chodź, chodź, bo ja mam item ukryte, ja mam item ukryte, ja mam staszuję.
Okej, trzymaj, trzymaj. I w tym momencie wraca tutaj ponownie temat Dranhisa, bo po odrodzeniu Kapilota ten nie posiadał żadnych itemów. Schował je w jakimś losowym staszu nieopodal spawna. Musiałem go tam przeeskortować, co próbował wykorzystać Delmiarz, śledząc nas, ale na jego nieszczęście robił to tak nieudolnie, że od razu go zauważyliśmy, co postawiło nas w stan czujności i z tego względu rozdzieliliśmy się, aby go zgubić. Jeszcze później, gdy Kapilot odrabiał ekwipunek, a ja go pilnowałem, Dranhis odgrażał mi się na czacie, że mnie dojedzie.
<laughs> Oj tak, będę, no. Nie ma opcji, nie ma opcji. Następnie nasz sojusznik Bluker dał cynka, że Dranhis siedzi na spawnie, co postanowiliśmy wykorzystać i go trochę podenerwować. Ludzik z Delmy próbował postawić lawakasta, ale mu to niekoniecznie wychodziło.
Witaj, Dranhisie.
Ej, bo ogólnie mam problem, jakoś te lawakasty mi upo wychodzą, nie wiem dlaczego.
No, nie dziwię się w sumie.
Macie jakiś pomysł, jak się robi lawakasty?
Ale czemu?
O, tu jeszcze pan Clarfield.
Ale co ty robisz? Czemu w ogóle robisz lawakasta? O co chodzi?
Jesteś Dranchisem?
Opętało go, no.
Chyba wobec mnie jest złe intencje.
Ja ci nie pomogę robić tego lawakasta, nie ma opcji.
Co ty mówisz?
Co ty?
Ej, co się dzieje?
A, powiedziałem, że masz złe intencje wobec nas. Ej, no hamuj się, rozmawiamy.
Ja się w to nie wtrącam.
W trakcie rozmowy doszło do kolejnego ataku Dranhisa. Delma ewidentnie był nagrzany na killa, ale nie mogliśmy mu na to pozwolić. Jeszcze chwilę popodgryzaliśmy Delmę na spawnie, on coś tam postraszył TNT, ale finalnie zawinęliśmy stamtąd pofarmić totemy przed wejściem do Netheru. Przygotowani na dymy ruszyliśmy budować portal. Celem były blaze rody i brodawki pod mikstury do baru oraz template'y do EQ. Niestety poszukiwania przerwał nam tajemniczy gość na niewidce.
Co ty
Co jest? Co to za niewidka mnie bije? Weź wyluzuj!
jesteś?
Daj się ej, ej!
Ej, my zapłacimy, nie bij nas. Proszę, zapłacimy, zapłacimy co chcesz, powiedz co chcesz, napisz. Dogadamy się, no. Opanuj się.
Co jest to nie tak, ziomuś? Weź wyluzuj, kim ty jesteś?
Perełkuj, perełkuj, uciekaj.
Czekaj. Nie uderzyłem tego.
Ja mam Dravius 4 sety zapasowe i jeszcze staka refillu, więc ja mogę się bić, możesz uciekać. Kliknął pigliny, kliknął pigliny. Goni nas paruwa.
Bo mnie te pigliny biją.
Do góry, do góry tam go.
Później okazało się, że był to Sherry, ale ten moment macie bardziej opisany w filmie Kapilota. Ja uciekłem w zupełnie inną stronę i gdy go zgubiłem, zabrałem się za dalsze szukanie fortecy. Po drodze znalazłem jakąś customową strukturę, w której nic nie było i bastion, w którym, uwaga, też nic nie było. Pomimo że na pewno byłem w nim pierwszy, to nie znalazłem żadnego template'a i szukając dalej fortecy znalazł mnie on. O sole mio, Delma z solą. Aha, on tu jest!
Siema! Siema, Dravius!
O Boże.
Ej, myślałem, że już cię zgubiłem, naprawdę.
A ty serio za mną biegłeś?
Ej, a co masz? Co masz? Co masz?
No właśnie nie mam nic, nie było nic z tym bastionem.
Zobaczyłem, co masz?
No nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, pogadajmy, pogadajmy, spokojnie.
Przekonaj, dobra, to stój, stój, stój. O ja, to było głupie.
No to, że się odwalił teraz. Co, o czym chcesz pogadać?
No i ja chcę serce, serce tylko chcę. Dobra, powiedz mi, dlaczego mam cię nie zabijać?
Krzysiu, po prostu ja przed chwilą miałem bardzo wyczerpującą walkę z jakimś niewidzialnym typem, nie wiem, kto to był.
Kim?
Nie wiem, spotkałeś takiego gościa tutaj? Niestety nie miałem z nim szans, ponieważ posiadał on łóżka, które zbijały totem na strzała, co nie ukrywam skutecznie odstraszyło mnie od walki z nim w Netherze. Więc musiałem go jakoś przekonać, aby mnie nie zabijał, tym bardziej, że w trakcie rozmowy zauważyłem fortecę, którą musiałem zlutować pierwszy. Dogadałem się z nim, że rzekomo sprzedam mu kordy Kapilota, czego oczywiście nie miałem zamiaru robić, ale o dziwo zostawił mnie.
Dobra, ja mogę cię puścić, ale muszę mieć, kurde, coś w zamian, rozumiesz?
No dobra, no możemy się dogadać, może mogę, nie wiem, wystawić ci Kapilota, no problem.
Ale musisz mi obiecać, że serio mi go dasz, nie zostawisz.
No dobrze, no obiecuję, obiecuję.
Obiec... Dobra, to zostawię cię już.
No dobra, to ten, to do później. Widzowie, przecież ja mu nie dam żadnego Kapilota, przecież on jest jakiś chory. Zlutowałem fortecę, nafarmiłem Blaze Rody i cele z Netheru w większości zostały zrealizowane. Brakowało nam jedynie template'a, ale nie było nam na tamten moment dane odnalezienie go, więc odpuściliśmy. Już po tej akcji było oczywiste, że mamy realny konflikt z Dranchisem, ale przez weekend pod naszą nieobecność Rudy dolał sporo oliwy do ognia, co rozszerzyło ten konflikt o wiele bardziej. Otóż zniszczył on ekspiarkę w bazie Sagiego, co nie ukrywajmy było ciosem poniżej pasa, ale z drugiej strony Dranhis należał do sojuszu Sagiego, więc jakby nie patrzeć w małym stopniu podobało mi się to, co zrobił Rudzielec. Wiedziałem, że mimo to może się to wiązać z grubszym konfliktem i kilka dni później wszystko się potwierdziło. Wait! Czekaj, co? Halo! To jest, czemu Sagi zabił Kapilota?
Ej, co jest?
Ej, dobra, nie, co się stało? Co się stało? Czemu Sagi zabił Kapilota? Ej, dobra, tylko teraz gdzie jest Kapilot? Ja wiem, gdzie ma Sagi bazę, bo ja byłem z Kapilotem u Sagiego. Dobra, napisałem do niego, ale nie wiem, no możemy się kierować, nie wiem, w stronę tej bazy Sagiego. Z drugiej strony, jak oni go zabili, to w teorii powinien być spawn, co nie? Więc musimy iść na spawna, mi się wydaje.
Ty, w sumie, no to kurde, sam nie wiem. No w teorii, jeżeli oni go zabili, a on nie miał łóżka u nas, a się nie zrespił u nas, no to jest na spawnie.
No właśnie, nie zrespił się.
I czemu oni go zabijają w ogóle?
Nie, ty czekaj, czekaj, napisał mi kordy, 1100 na 155, to nie jest spawn.
Gdzie?
No jak znowu? Ej, co jest? Sagi, opamiętaj się!
Halo?
Halo?
Elo?
O co tu chodzi?
Halo, co tu się dzieje?
Gdzie jest młody?
No co ma się dziać?
Gdzie jest młody?
Musimy wyrównać rachunki, co nie?
Gdzie jest Kapilot?
Jakie rachunki? Nie wiem, nie zapłaciłeś za prąd, czy o co tutaj chodzi?
Ej, dobra, ilu was tutaj? Halo, ilu was tutaj jest?
Kapilot w tym momencie ponosi zasłużoną karę.
Za co karę? O co?
Ej, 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 ej!
O, podoba mi się to!
Ej!
Ty no kurde, jakaś gadka, coś? Od razu się bijemy?
<laughs> Draviusik.
Podoba mi się to!
Bez gadki, bez niczego? Ej, co to jest? Dobra, ty, co ty masz?
Siema, Trapera, pomogę ci.
Ej, dobra, nie, panowie, panowie. Panowie, panowie, spokojnie. Panowie, was jest pięciu, a my jesteśmy, nas jest dwóch. Jeszcze, kurde, z diaksami.
To możemy ja versus ty, jak chcesz.
Dravius, przykro mi odpowiadać jakby za swojego przyjaciela z ekipy, który odpieprzył taki syf.
Ej, dobra, ale oddajcie nam tego Kapilota, zostawcie go, nie zerujcie go, no. No zostawcie, no niech ten Sagi wyjdzie, co to ma być, no?
Zerowanie Kapilota!
No opamiętajcie się, kurde, was jest pięciu, my jesteśmy dwóch.
Widzowie, my tu nie mamy szans, my tu nie mamy szans z nimi. Realnie.
Ubezpieczajcie, ubezpieczajcie.
O, ubezpieczajcie, ubezpieczajcie, w trzech, kurde. Na diaksika, biednego drewniaka. Ej, dobra, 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 opamiętaj się, co ty masz, co to, jak to działa? Ja chcę się dowiedzieć, to jest powalone.
To są minecarty, wariacie.
Już, proszę, już zostaw, zostaw. Polu, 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 napisz do Sagiego, no niech zostawi tego biednego rudego, no on już naprawdę.
Ale stary Rudy to mi też zaszedł i to strasznie, najbardziej ze wszystkich za skórę. To ja go powinienem odwalać.
Daj se siana, daj se siana, no was jest pięciu, no nas jest dwóch, wszyscy netherite, no dajcie się, zostawcie biednego rudego.
No zobacz, zobacz, ilu Kapilot osobom zaszkodził.
Dobra, Clarfi, 1 na 1, chodź. To jest ten moment.
Nie, weź te minecarty, zostaw w spokoju, chociaż honorowy bądź, a nie minecarty jakieś, ty.
No stary, umiem z nich korzystać, no to korzystam, tak?
Nie. Dobra, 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 kurde.
Totemów nie masz. Totemów nie masz. Nie masz totemów.
Nie. Jezus Maria. MSG, Dexy. 1100 na 155.
Dravius,
Chłopaki, pomóżcie, pomóżcie!
Ło,
Pomóż, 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 chłopaki, pomóżcie, pomóżcie!
Ej, a daj strengtha, daj strengtha.
Co się dzieje z Kapilotem?
Strengtha. Czekaj, czekaj. To tutaj, tak?
Nie, tam, tam, na górce, na górce, na górce. Tu jest ich pięciu, u góry jest jeszcze ten, Polu.
Sam totem tylko.
Ich jest tutaj pięciu, Dranki z Polu, Clarfi.
Ale te minecarty tyle biją, nie wiem czemu.
Biją, biją mocno, uważajcie, bo to one-shotuje.
Dobra, chodź, chodź, idziemy tam na górkę, niech on ucieka.
Tam jest Jakub u góry tylko sam, więc musimy mu pomóc. Ja nie mam tych, ja nie mam totemów już, ostatni mi został. Ja nie mogę, ty! Pięciu, w pięciu na biednych diamencików!
Delma jak zwykle.
Sagi!
Spokojnie. Kapilot współpracuje z SM i do tego zniszczył spawnery w mojej bazie. Dostałem takie informacje od babci Marysi, a Kapilot się przyznał.
Ta, babcia Marysia z dwubiegunówką.
Sagi, ale gdzie jest Kapilot? Gdzie jest Kapilot? Oddajcie Kapilota.
Nie znajdziecie już Kapilota.
Masz na myśli, nie znajdziemy Kapilota.
Przecież jest na serwerze.
Jest jeszcze na serwerze.
Nie znajdziecie Kapilota. Zajmijcie się nimi, chłopaki, zajmijcie się nimi, zajmijcie się nimi.
Dobra, Delma, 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 ja mam dla ciebie masełko, chodź, chodź.
Chodź tutaj, Delma.
O kurde.
Oj, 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 oj.
O, Clarfield, powiedz mi, gdzie jest zejście do tej waszej bazy?
Nie, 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 ja nie wiem, ej, akurat serio nie wiem, co nie?
Gadaj, gadaj, Clarfi, gadaj, Clarfi, wszystko gadaj.
Serio nie wiem, serio nie wiem.
Jesteś pewny?
Gadaj, gadaj.
Delma wie, Delma wie, jestem pewny.
No to pytaj się Sagiego, gdzie jest zejście. Pytaj się Sagiego na czacie.
Mogę się spytać.
Gdzie jest Kapilot?
Możesz spytać, gdzie jest wejście.
Gadaj, gadaj, gdzie jest Kapilot, gadaj.
Jeśli ktokolwiek ode mnie zginie, wyzeruję Kapilota.
Napiszcie, że jeżeli Kapilot zginie, to zerujemy Clarfiego.
Stój, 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 stój,
Stój, stój, stój,
Ej,
stój, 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 stój.
bo zginiesz.
a ja nie uciekam, nie uciekam.
Stój, stoisz, stoisz, stoisz.
Stój, bo zginiesz.
Stój, bo zginiesz.
Kapilot mi pisze, że gdzieś jedzie. On dzisiaj... Stój!
Ej no, chcę zabić Draviusa!
Nie bijcie go, ej!
Nie łap. Nie masz tych bloków.
Panowie, oddajcie, oddajcie tego Kapilota. Gdzie on leci? Gdzie on jedzie? Gdzie wy go zabieracie? Ej, dobra.
Dobra, nie no, zaraz was zabijemy, no.
To jest gdzieś ten, niedaleko spawna.
No uciekajcie, uciekajcie.
Tutaj, Drankis tak na pożegnanie.
Pewnie dostali MSG.
Mogę jeszcze prezent na pożegnanie, dobra? To tu trzymaj.
Dobra, dobra, poczekaj, czekaj, czekaj,
Wiesz, Dravius, że jak napiszę to się
Pozdro.
czekaj.
Oni wyzerują mi kapilota, no! Już zabił cztery razy kapilota biednego zabił. Ej, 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 halo, halo!
O, tu jest Dravius, wow!
Witam serdecznie, proszę pana. Gdzie jest kapilot? Gdzie jest kapilot? Dobra, on cyknął gdzieś z powrotem daleko. Idziemy po kapilota, idziemy po kapilota. Ej, dobra, jesteście tu chłopaki? Jesteście? Dobra.
Tak.
Tak, wjeżdżamy, stary, od razu.
Jakiś mechanizm, Ravager, coś, what? On mi tu pisze ciągle, kapilot. Halo, kapilot!
Nie uratujecie.
Kapilot, gdzie ty jesteś?
Nie do góry, tam jest do góry Ravager. Tu, tak. Jezu, dziękuję, chłopaki.
Gdzie u góry?
Chłopaki, uciekajcie stąd, uciekajcie stąd.
Chodź tu, chodź tu.
On po prostu poszedł, zostawił mnie.
Dobra, Ravager, Ravager.
To nie.
Owca o niku Ravager. A, wal się tym sagim, wal się tym sagim tego Ravagera twojego. Kto by pomyślał, że z niewielkiej potyczki z Delmą wszystko eskaluje do prawdziwej wojny między naszymi grupami. A my nie mamy zamiaru się poddać, więc Sagi, szykuj się na wojnę.